Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Enzzo, przed nami kolejny coczwartkowy Overwatch, choć nie jestem pewien, czy wy tego odcinka nie widzicie w piątek, bo to zależy, jak z live'em będzie w czwartek. E, dobrze, nadzór pobrany, przechodzimy sobie do demka. E, Urwisy, jeżeli lubicie Overwatcha, chcecie więcej Overwatchy, e, to oczywiście zachęcam zostawić łapkę w górę, kto nie subskrybuje kanału, to niech sobie zostawi subika, za darmo jest, to czemu by sobie nie chlasnąć. E, wiadomo, za darmo jest coraz mniej rzeczy na świecie za darmo, zwłaszcza w Polsce, tak więc subskrypcja jest u mnie za darmo, a co za tym idzie, możesz sobie z tego człowieku skorzystać. M cztery A jeden S, arcydzieło. To wygląda trochę jak Field Tested, co nie? Bo to, to Factory New na pewno nie jest. Minimal Wear albo Field Tested. Jeżeli to jest Minimal Wear, no to ta M K kosztuje trzysta złotych, a jeżeli jest to Field Tested, to z dwieście, tak na oko. Yy, I gościu ma aimbota i wallhacka. I teraz pytanie zasadnicze jest następujące. Czy gościu jest odpalony? Czy, czy gościu, czy to jest M K tego gościa, czy po prostu ją sobie dostał od kogoś? Jak statystyki tutaj wyglądają w ogóle? Pan podejrzany siedem fragów, rekin osiemnaście i stokrotka widzę strzela przez ścianę. Rekin zresztą też, czyli tak, rekin jest cheaterem, pan podejrzany jest cheaterem i stokrotka jest cheaterem. W przeciwnym teamie cztery do trzy póki co. No i pan podejrzany dokręcił śmigło. Scar dwadzieścia plan. Pamiętam, że U S P S plan jest dość drogi w Factory New, bo tam z dwadzieścia pięć trzydzieści złotych kosztuje. Przypuszczam, że Scar dwadzieścia plan kosztuje podobnie, tak więc to też jakieś dwadzieścia złotych. Tak strzelam, nie wiem, ile kosztuje ten Scar dwadzieścia akurat. Piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie. Ej, no to jeżeli typek ma rzeczywiście arcydzieło M K, no to, to, to kurde bogaty cheater, słuchajcie, to jest bardzo <laughs> bogaty cheater wtedy. Tylko kurde dokręcił na tyle, na tyle dokręcił tutaj śmigło, <laughs> że patrzy w ziemię, kurde, i to jest takie trochę nieatrakcyjne do oglądania, ale mnie ciekawi, czy on przekupi broń, czy ta M K była na pewno jego. Beta widzę tutaj z uspem jakimś lata, jakieś kurde tak... No póki co dziesięć fragów, trzy śmierci u pana podejrzanego, sto dwadzieścia jeden średni damage runda, osiemdziesiąt osiem procent strzałów w głowę. Tutaj przypominam, tak by the way, będą trzy demka. E, będą trzy demka, e, jedno zaległe, bo w poprzednim mm, odcinku, który był tak jakby, miał być cztery demka, ok? Czyli tak jakby podwójny Overwatch, no ale O B S mi wywalił pół nagrania, mm, czyli jedno demko mi wywalił tak jakby. Co za tym idzie, w tym demku będą też trzy Overwatche. Yy, tak więc też postanowię sobie może tego tutaj nie wycinać. Czy ja będę miał lagi w tej chwili? Bo coś, coś mi z O B S-em jest nie tak, słuchajcie. Jeżeli mam lagi, to wybaczcie. Yy, nic na to nie poradzę w tej chwili.
E, dobra, już widzę, że na, na pewno Torus, e, na pewno ta M K nie była Torusa. Jeżeli ktoś rzucał tą M K dla pana podejrzanego, to na pewno nie był Torus, bo on gra z M cztery cztery. E, czyli jeżeli była to M K pana podejrzanego bądź rekina, no bo Torus odpada, to zostaje beta bądź sem, tak? Jeżeli podejrzany bądź rekin, no to ktoś jest bogatym cheaterem. Torus odpada, bo nie ma M K, czyli może być jeszcze bety bądź sempa. Ja mogę to trochę skipnąć, tak żeby było jednak szybciej i czy mógłbym się yy, dowiedzieć, czy aby na pewno... Tak, to jest jego M K, słuchajcie. Kupił sobie M K, to jest jego M K, słuchajcie. Zarąbiście. Zarąbiście. Takich... <clears throat> O kurde, takich cheaterów ja propsuję. Czekajcie, bo mi kurde myszka uciekła. Halo, tu jest myszka. On miał chyba jeszcze P dwieście pięćdziesiąt jakiegoś, tylko uwagi za bardzo zwróci-, nie zwróciłem, jaki to był. Bo, bo trosz, troszeczkę przewijałem w tym momencie i tak nie do końca wiem, z jaką petką on tam śmiga. Ale to jaka, jakaś taka zielonkawa chyba była, jak dobrze zwróciłem uwagę. Pan podejrzany wysikiem, ale M V P nie idzie do niego, no bo jednak paka została zdropowana przez kogoś innego. Skrypty na bunny hopa jeszcze widzę tutaj dodatkowo, czyli aimbot, wallhack i skrypty na B H. Pokaż szpetkę, proszę cię, panie podejrzany, co? Aimbota wyłączył. Chyba. Wyłączył aimbota, słuchajcie. Czemuś ty to... Czemu wyłączyłeś aimbota? O co chodzi? dwadzieścia trzy fragi, jedna asysta, trzy śmierci. No i pan podejrzany tutaj, kurde, aimbocika wyłączył, ale jaja, na ostatnią rundę aimbota wyłączył. Dobra, wspomaganie celowania, oczywiste ponad wszelką e, pola widzenia, oczywiste ponad wszelką inne zewnętrzne wspomaganie, skrypty na bunny hopa, umyślne uszkodzenie nie wystarczą za przyśli werdykt. E, tak więc słuchajcie, złapaliśmy cheatera, który miał M cztery jeden S, e, arcydzieło, masterpiece. E, dość bogaty, dość bogaty pan podejrzany, muszę przyznać. Strzelam, że to było field testy, czyli jakieś dwieście złotych e, skina. Czy byście cheatowali ze skinem za dwieście złotych? No myślę, że nie. Mam nadzieję przynajmniej, że nie. E, a my widzimy się w kolejnym demku. Tym razem mapa Mirage. W trybie deathmatch było napisane, halo, czternasta runda, piętnasta runda, przepraszam, czternaście za nami, pan podejrzany osiemnaście fragów, jedna asysta, jedenaście śmierci, sto dwadzieścia cztery, średni do rundy, osiemdziesiąt osiem procent strzałów w głowę, pan podejrzany otwiera tabelę, cztery M V P. Zobaczymy, co pan podejrzany nam ciekawego tutaj zademonstruje. Nejdzik na samochód poleciał, nie przejął się shortem w ogóle, to też trochę takie sugestywne bym powiedział i bardzo szybki tapik we wróbla. Bardzo szybki strzał, nie oszukujmy się. No i zobaczymy, Yy, czy tutaj diament, chyba tak, czy tu diament będzie dwudziestym fragiem pana podejrzanego? No niestety nie, diament był o wiele szybszy, e, choć tak czy inaczej pan podejrzany szybko oddał strzał, tak więc no tutaj może, może jakiś wallhack, zobaczymy, okaże się. E, póki co jeszcze nie osądzamy.
E, no i dobra, Digielek na pierwszą rundę, no chociaż w C T to mimo wszystko wolałbym z uspem grać, chociaż też zdarzają się momenty, kiedy zapomnę i niechcący kupię Digielka, no zdarza mi się. E, ja lubię z Digielkiem grać, nie zawsze idzie. E, dość randomowa broń, nie oszukujmy się. Oj, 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 tu to był stanowczo za szybki strzał. Oj, stanowczo za szybki strzał. W pierwszego pana... O! O, aimbocik, to już wiadomo czemu... Czemu pan podejrzany chciał grać z <laughs> Digielkiem, a nie z uspem, bo tu jednak tylko jeden tap w głowę wystarczy w przeciwieństwie do uspa. Chociaż tutaj tak nikt nie ma kewlara z hełmem, tak więc uspik też byłby dobrym rozwiązaniem. Diament uklaczował rundę trzydzieści fragów, osiem śmierci na koncie Diamenta. Czyżby Diament też był odpalony? No a może najzwyczajniej w świecie jest Smurfem. siedemdziesiąt procent strzałów w głowę u pana Diamenta, u pana podejrzanego dziewięćdziesiąt procent strzałów w głowę, no ale za to dziewięć fragów mniej. Co za tym idzie, tutaj pan podejrzany powoli Diamenta zaczyna gonić. Bulldog już na blisko, na Tetrisie wyjął Albatrosa, podskakuje na schody, no i piękny tap pana podejrzanego. No widać tego aimbota, okej? <laughs> Jakby ktoś nie widział jeszcze, to właśnie to była, to była dobra sytuacja, kiedy pan podejrzany zademonstrował swojego aimbocika Diament. Powinien zostać wyciągnięty w tej rundzie. Yy, pan podejrzany troszeczkę zwarzywił. Yy, amunicji chyba mu zabrakło. Aimbot mu przeszkodził najzwyczajniej w świecie, ponieważ aimbota ma skonfigurowanego w taki sposób, że strzela w głowę, a nie w ciało. Gdyby pan podejrzany wyłączył aimbota na te kilka strzałów, które oddał te ostatnie, by, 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 by kogo? Kogo? Diamenta. By Diamenta zabił, słuchajcie. No tam jednak kawałek ciała mu wystawało, głowa była za ścianą, to za tym idzie nie obijał za bardzo mm, przeciwnika pan podejrzany, no i temu przegrał. Gdyby strzelał w ciało, no to na pewno by go wtedy zabił. Albo przynajmniej dość mocno obił. Okej. No i Diament tutaj, kurde, jest lepszym cheaterem, na to wychodzi. Pan podejrzany daleko w tyle. Za Diamentem, no może daleko to przesadzam, no ale trzydzieści sześć fragów Diament, podejrzany dwadzieścia pięć. No i tutaj, kurde, łatwy headshot, no nie siadł, nie siadł, po raz drugi. Co jest, panie podejrzany, halo? Czyżbyś, czyżbyś wyłączył tego aimbota? Czy mi się wydaje? No pokaż mi, że się mylę, no nie możesz mieć włączonego aimbota przecież, halo. No jak już zaczynasz z aimbotem, musisz skończyć. Oj, tutaj już widzę, że pan Bulldog na plecy wchodził. No i pan podejrzany jednak lusterko wsteczny albo dostał informację od y, swojego teammate'a, który był w dżungli. No i tymczasem dwanaście do siedmiu. No ten wynik coś coraz bardziej na korzyść terrorystów zaczyna się robić. Coraz bardziej się oddalają od mm, drużyny pana podejrzanego. Na zakręcie Diament za W P oślepiony. No i troszeczkę cofa tam pod T V Room.
Mołotow na mida, pan podejrzany nie będzie obity tym mołotowem. Myślałem, że lekko tam zostanie nadczepiony, zaczepiony. No tutaj taki dobry nejdzik. Pan Diament, a to pan Diament, dobra, to pan cheater. Więc myślę, kurde, no takie też wyczucie, jakby miał aimbocika do jakiegoś wallhacka, nie? Ale, no ale tak, to pan Diament, który jest cheaterem, tak więc Maska ma dwadzieścia fragów, trzynaście śmierci. Czyżby Maska też był tutaj jakimś cheaterem, czy coś ten deseń? Halo? Panie, panie podejrzany, daj mi info, piękna głowa, jakie wyczucie, jakie wyczucie tutaj pana podejrzanego, jak on dobrze czuje tą grę. Normalnie byś chciał powiedzieć, że to chyba snack na Smurfie. No i Bulldog. Przed szansą, niestety. E, to wygląda trochę, jakby Diament nie dawał info. Bo jeżeli pan Diament ma wallhacka e, i aimbota, tam aimbota to już mniejsza, ale jeżeli pan Diament ma wallhacka, no to na pewno widział, że pan podejrzany defuje. To zatem idzie, po, mógł dać info swojemu teammate'owi, że ej mordo, on defuje, na raz y, to robi, wychodź, masz P dziewięćdziesiąt, puszuj dziada. Mm, tak więc tutaj wydaje mi się, że pan Diament nie daje info swojemu teamowi, przez co tak naprawdę przegrali rundę, ale czy to jest jakaś różnica? dwanaście do ośmiu. Przed nami dwudziesta pierwsza runda. Potyczki dwóch cheaterów, słuchajcie, H V H. Lubię takie, takie mecze, lubię mecze, w których gościu jest cheaterem, ale nie patrzy w ziemię, nie? Tak, tak, że jeszcze można pooglądać te zmagania tych y, jegomości. No i maska w apsach wyczekuje. No, no musisz podejść, no. Podchodzisz or no balls, bro. Nie, dobra, cofasz. Nie masz jaj, gościu. Nie masz jaj, idziesz do Undera. Chyba? Nie, nie idziesz do Undera. A nie, jednak idzie do Undera. Nie było tematu. Pięknie. Pan podejrzany wyciąga diamenta. Cóż za reakcja. Normalnie by się chciało powiedzieć, że to jest jakiś pro player, ale... No ale niestety nie. Hmm. To ja za bardzo nie ma co oglądać tak naprawdę. Goście wychodzą, dostają głowy. Nawet jak nie wychodzą, to też głowy dostają. Tak więc to, to jest taki... Są, są plusy i minusy takich Overwatchy. Jeśli ma być szczery, no bo jednak plusem jest to, że gościu nie patrzy w ziemię, tylko wybija normalnie, można to oglądać. E, minusem jest to, że tu nie ma za bardzo co komentować, nie ma za bardzo co oglądać, no bo goście po prostu wybiegają, dostają głowę i tyle. Diament chyba się poddał, bo wychodzi jak typowy silver. Diament chyba się poddał, słuchajcie. Diament chyba powiedział, dobra, to już wystarczy, ja już mam trzydzieści osiem fragów. Panie podejrzany, dobij troszeczkę do mnie, masz trzydzieści sześć, trzydzieści sześć fragentów, no i, no i, no i niestety koniec Overwatcha. Dziękuję, do widzenia, wspomaganie celowania oczywiste, pola widzenia oczywiste, inne zewnętrzne miał skrypty na chyba czy nie miał? A powiedzmy, że miał, nie wiem, uwagi nie zwracam. Musimy przekazanie niewystarczające, przyszli werdykt. To było drugie demko, jeszcze jedno demko, tak jak powiedziałem, w gratisie, tak więc widzimy się w trzecim i ostatnim demku. W ostatnim demku zobaczymy Inferno w trybie skrzydłowym. Jestem pewien, że gościu będzie patrzył w ziemię. sto procent legit info, słuchajcie, patrzy w ziemię. Ale nie skipnę tego, bo to jednak skrzydłowy jest, który i tak trwa Całe nic, tak więc sto procent patrzy w ziemię, no a jak żeby inaczej. Pan podejrzany, jeden frag, jedna asysta, trzy śmierci, wieloryb z pierwszym fragiem, czyli Czapla chyba raczej cheaterem nie jest. Wieloryb nie zabił przez narożnik, co za tym idzie, wieloryb też raczej cheaterem nie jest. No i zostaje jeszcze nam informacja o flecie, o którym nic za bardzo nie wiemy. Mołotow pod nogi praktycznie pana podejrzanego, sześćdziesiąt osiem bity. No i flet wyciągnięty ładnym fragiem przez narożnik. No i pan podejrzany wyciąga wieloryba. No widać, że się trochę chłopak zdenerwował, pierwsze trzy rundy przegrali. Czyli tutaj, bo widać, że jedna osoba została, dwie osoby zostały, jedna osoba została w drużynie kontrterrorystów, czyli tutaj już pan podejrzany się zdenerwował, tak to być nie będzie, przecież ja jestem global szesnasty level Faceit, odpalam se wallhacka i aimbota i ja im pokażę teraz, nie? Tego nie rozumiem, za cholerę. Jak przegrywasz, to bądź facetem i, i przegrywaj dalej. Albo chociaż zachowuj się doroślej, no jak przegrywasz, no nie musisz być najlepszy, no nie, no nie da się być najlepszym we wszystkim, nie? A gościu, kurde, postanowił jednak się odpalić i zepsuć tak naprawdę skrzydłowego wielorybowi, fletowi i, i czapli, o ile nie jest to jego znajomy. Bo jak to jego znajomy, to pewnie było coś takiego, ty słuchaj Maciuś, ja się odpalę, ja mam wallhacka i porobimy tych leszczyków. Jeżeli to są znajomi, to pewnie tak było, a jeżeli nie są znajomi, no to ja nie wiem, czemu Czapla jeszcze go nie wyrzucił z matchmakingu, czy ze skrzydłowego. Że to tylko skrzydłowy jest, halo. Tak jak w miarę potrafię zrozumieć, czemu jeszcze ludzie cheatują w trybie skrzydłowym, no bo wiadomo, ranga, tak? Ale nagrywając sobie Overwatcha, no to pomiędzy demkami jest pewien delay na tak jakby pobieranie Overwatcha, no trzeba chwilę poczekać, aż się overek pojawi, nie? No i pomiędzy tymi Overwatchami gram sobie deathmatche. I tutaj to jest coś zupełnie dziwnego, po cholerę na deathmatchach ludzie cheatują. Tam nie ma ani rangi, nic nie zyskujesz przecież grając na D M-ie. A ludzie cheatują i, i to nie jest tylko takie, wiecie, typowe gadanie, no bo no, często widać gościa, który patrzy w ziemię, powiedzmy stanie na daściu dwójce, e, na midzie i strzela dookoła wszędzie głowy, nie? Zresztą na pewno się z takimi osobami spotkaliście nieraz. I, I tego za cholerę nie potrafię zrozumieć, nie? Tak jak na turniejowym czy skrzydłowym to w miarę rozumiem, czy jeszcze tam w miarę Danger Zone, bo są rangi, nie? To niektórzy ludzie mogą się wpuszczać, bo o Jezu, ranga chcę mieć najwyższą i, i tyle. Dobra, panie Chrząszcz, proszę się uspokoić. Halo, Chrząszczu. Albo inny chrabąszczyk. Chrabąszczyk, ach, chrabąszczyk. No, tak na deathmatchu nie rozumiem, czemu ludzie cheatują. Ale tu na razie nie o deathmatchu, bo o skrzydłowym. No i pan podejrzany bity do czterdziestu. Rewolwer versus rewolwer. Wyrewolwerowani rewolwerowcy rewolwerują swój rewolwer. No i pan podejrzany wieloryba wyłożył. Kurde, no wieloryb coś tak zaczyna grać, jakby też jakiegoś wallhacka tam miał, nie? Coś tutaj, coś tutaj u pana, kurde, wieloryba też coś tak jakoś, tak, no, no.
No i Czapla wyciągnął fleta. Wieloryb wyciągnął czaplę. Tak, wieloryb się zdenerwował, też się odpalił. A być może było tak, że wieloryb wygrywał tutaj mecz, y, pierwsze trzy rundy, bo, bo był odpalony, a pan podejrzany nie był odpalony. To może ta, to jest typowe H V, H V H. A i muszę przyznać, że gram skrzydłowe, mało kiedy trafiam na cheaterów. Trafiam na cheaterów na skrzydłowych, ale mało kiedy, jeśli ma być szczery. A jednak troszeczkę ich, ich w swoim życiu pograłem i trochę ich grywam, nie? Wspomaganie celowania, oczywiste ponad wszelką pola widzenia, oczywiste ponad wszelką inne zewnętrzne, niewystarczające myślenie przekazanie, niewystarczające przeciw werdykt. A tutaj zakończymy Overwatcha, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz, to zawsze zwiększa zasięgi, zachęcam do udostępnienia materiału. A jeśli z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy, czegokolwiek innego i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych Overwatchach. Trzymajcie się i cześć!